T V Podkarpacie kropka P L.
Za nami inauguracyjny sezon Ligi Orlika w Sanoku, w którym to mistrzostwo padło łupem zespołu Kings. Losy rywalizacji o laur pierwszeństwa toczyły się do ostatniej kolejki. Wicemistrzostwo dla Transprzętu, który po piętnastu spotkaniach zdobyło jedno oczko mniej od zwycięzców Ligi Orlika. I choć był to pierwszy sezon rywalizacji i zdarzały się pewne wpadki, to sami uczestnicy bardzo chwalą tę inicjatywę.
Ta inicjatywa ogółem jest fajnie wyszła, jest dużo drużyn dobrych, mecze są ciekawe, mamy sędziego, mówię, dużo ciekawych akcji, można naprawdę zobaczyć fajny futbol.
Bardzo fajna akcja, można fajnie spędzić wakacje. Bardzo fajny pomysł Janusza, że zebrał ludzi.
Pierwszy sezon jest po prostu próbny i wszyscy musieli, musiało być jakoś zaplanowane. Wiadomo, że tego nie było takiej inicjatywy wcześniej na Orlikach, więc no, to była pierwsze no, próby i błędy. No. Ale myślę, że te drużyny, które w tym sezonie dograją do końca, to po prostu zgłoszą się normalnie w następnym sezonie i będzie ta liga jeszcze ciekawsza.
Każda z drużyn do rywalizacji przystąpiła, myśląc zapewne o ostatecznym zwycięstwie. Wszyscy wygrać nie mogli, choć warto podkreślić bardzo wyrównany poziom zespołów, które wzięły udział w pierwszej edycji sanockiej Ligi Orlika.
Nawet ostatnia drużyna z pierwszą może wygra, po prostu w zależności od dnia, jak komuś siedzi mecz i ma formę, to będzie po prostu lepszy w danym meczu. No, wystarczy kilka sytuacji, przypadkowa bramka i całkiem mecz się może inaczej ułożyć. No. I niby liderzy są, wiadomo, mają przewagę dużą, ale potrafią przegrać, zgubić punkty ze słabszymi drużynami.
Do Ligi Orlika pierwotnie zgłosiło się dziesięć zespołów. Na finiszu rozgrywek pozostało ich osiem.
Pewne osoby nie chciały grać, miały wyjazdy, trochę niezrozumienia w pewnych drużynach, może trochę się poddali, ale trzeba walczyć do końca. Oto jest piłka i nie można odpuszczać nigdy.
Oprócz mistrzowskiego zespołu Kingsów i wicemistrzowskiego Transprzętu, ligę dokończyło ponadto sześć drużyn. Znajomi sędziego, Posada, Postal Bukowsko, Komputronik, Błonie Ekipa oraz Spartanie. Królem strzelców ligi został Piotr Sobolak z ekipy Posada, który zdobył w całym sezonie dwadzieścia bramek.
T V Podkarpacie kropka P L.